Hej, cześć, siemaneczko, to kolejny czer- y, oto y, kolejny odcinek Czerwonej Próby. Zaczynamy nietypowo, bo z powietrza zaczynamy, powie- z powietrza. Z powietrza zaczynamy i już będę cisnął, no i przegram, no, no to, no to, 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 o, poszedł, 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 poszedł. Nie, ale to no nie ma nic broni, to to padniemy za chwilę. Jeżeli ja w ogóle wyląduję, to gościu ktoś tu jest. Ratuj, ratujmy swe żywoty. No, ląduj, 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 ląduj. Cięcie! Sorry za to cięcie, ale kolega dzwonił i musiałem odebrać. I teraz tak, widzicie, że bawi się jakimś karabinem, której nazwy nie umiem wymówić, ale przypomina M szesnaście i R P K. Tak. Tak, nowy rodzaj broni. Broń idealna. Jak widzicie, mamy tu apteczkę jedną i minę. Postaram się minę tutaj gdzieś rozłożyć, albo załatwić tego gościa. Zaścina. Pięknie gościu leży. Ładnie. I teraz z tego ciśniemy. Drugi, duble, double, double kill. Double kill. Double kill. Double kill. A tu, a tu, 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 tu. Tutaj gostek, gostek, tu, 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 tak, to tutaj, to ja twój przeznaczenie twoje. Padłem. Nie wiem, czy to piekło, czy niebo, nie wiem. Nie wiem, czy to piekło, czy to niebo, czy to wojna, czy to piekło. Yy, whatever. Komu się, żeby, no, odcineczek nie był. Nie, to jest nasz, sorry. Sorry, gościu, kimkolwiek byłeś, sorry. Sorry. Posz... No. I'm hero. I'm hero. I'm hero. Auto, auto, auto. Mm, znając moje szczęście i myśleć logicznie, za chwilę oberwę. Ale się nie boję. Ale się nie boję.
Sorry za te dźwięki w tle, ale tam no wszyscy, nie mogą wszyscy siedzieć cicho, kiedy nagrywam. I infa. Krótkie info. Miał, miał postać odcinek specjalny, ale nie, myślę, że to zrobię teraz. Pozdrawiam następujące osoby. Bosu zero dwa jeden zero, Dominik Miszczu, Jędrek Kuśnierczyk, Michał Mocek i Avi Boss. Pozdrawiam wszystkich. Dajcie łapkę w górę, jeżeli się cieszycie, a jeżeli nie, dajcie łapkę w górę też. Wszystkie łapki w górę mile, przy, mile przyjmowanie, przyjmowane. I teraz pomyślmy, co teraz. Tam jest gościu, ale nie mogłem rozpocząć teraz ostrzału. Tam. I myśląc, jeszcze tam stoi. Tak, nie zauważył mnie. Dobra, krótka salwa. I co? Aka snajper. Yy. Yy. Dzisiaj mamy też takiego uziczka. Chyba ma więcej niż ten, niż yy, ta snajperka. Ma więcej pocisków niż ta. No, wysłów się. Yy, ten Uzi ma więcej pocisków niż, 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 niż ten. Niż Skorpion. Nie wiem, zobacz to, zobacz to, ale chyba mają tyle samo. To jest takie moje ględzenie. A może tak, a może nie, a może krowa jest niebieska. O Jezu! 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 Giń! On ma rakietnicę! Boże, Boże, Boże! Przejadę cię! Nie, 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 ewakuuj się, ewakuuj się, ewakuuj się! O, headshot i padłem. Triple kill. No pierwszy to ja nie jestem, ale... Ale jest dobrze. Was das ist gut. Jutro ostat... nie ostatni dzień szkoły, ale yy, os... yy, piątek po prostu. No i kto by się nie cieszył, piątek, wolny, wszystko normalnie, Eldorado, wszystko, elegancja, Francja. Iu, Czy to nasz helikopter? Nie, chyba nie. Nie, chyba nie. Kałaszników, kałaszników. Hihi. Do widzenia. Teraz myśląc mądrze i bardzo mądrze, wróg będzie ten przejeżdżał, więc rozłóżmy tu minę. Chyba za bardzo nie chcę tej miny rozłożyć gościu. Nie, rozłoży. Jest, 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 jest. Teraz patrzymy, jak umiera.
Nie, po prostu, no to nie ma sensu normalnie. No i wszyscy mnie mordują, ten świat mnie nienawidzi po prostu. No przyznajcie to. Przyznajcie, że ten świat mnie nienawidzi. Przyznajcie, przyznajcie. Przyznaj to, przyznaj to, Gawari. <laughs> Przyznaj to, Gawari. Jeden z komentarzy był taki, no właśnie taki fajny, bo y, mówiłem, mm, nagram taki krótki odcinek, odcinek, co mówiłem, że Pepesze mam. Tam poszedł taki komentarz, że twoja Pepesze, proszę pana, jakiegoś Werburger. Nie wiem, nie wiem jak to, nie wiem jak to powiedzieć. Nie, nie znam się na niemieckim. I mm, po prostu, jakkolwiek się to pisze. Troll. Troll. Skakuj, ziomuś, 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 ziomuś. Stefan, Stefan, ogarnij się. Uj. Ta, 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 pum. Yy, rem. Nie, wygrywamy, o lol. Lul, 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 lul. Defense, defense. Fantastic defense, jak ktoś grał, łapka w górę. O, cały, cały magazynek poszedł i nic normalnie. A ty co? A ty co? A ty co? A ty co? A ja na to nic. A ty co? A ty co? A ja to nic. A ty co? A ty co? Jeszcze yy, no, yy, jedna informacja. Dajcie mi znać w komentarzach, czy chcecie yy, Warbanda szybciej, ale z błędami, czy wolniej, ale żeby był dobrze dopracowany i dłuższe odcinki były. Bo to na, na, naprawdę ma, yy, wa yy, jest ważne. No za chwilę koniec tej walki. No chyba chyba to wygramy nawet. Lulek. Śpi, śpi, dziecko. Obrona. Da, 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 da. Hehe. Defense! Szybko. Szybko. No co, co, nie poddam się, nie poddam. O lol. O lol, o lol, o lol, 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 telepatyczne drzewa. Dobra, uda mi się, uda mi się, tylko gdzie on by był. Gdzie ten gościu by tak był? O, tu, tu, tak, i tu, i tu, i tam, i tu, i tu, i tu, i tam, i tam, i tu, i czołg, i tu, i tam, i, i wszędzie, i, i rakieta, i, i no i wiecie, no, no. No i, no i czołg, no. No, bum, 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 bum.
Wow. O, o nie! Help me! Help me! Help you! Help me! Help you is a winner! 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 We winner! Winner! Dobra. Yy, dzięki za uwagę. Łapkujcie, subskrybujcie i zapraszam do kolejnego odcinka. Pa!